Dzień dobry, kolejna lekcja przed nami, historia klasa ósma, drugi temat pierwszego działu, Hitler i Stalin podbijają Europę. I tak jak temat wskazuje, kontynuujemy II wojnę światową i kontynuujemy tą politykę ekspansji zarówno Niemiec, jak i Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich na państwa europejskie. Zacznijmy od państwa rosyjskiego. Po zajęciu państwa polskiego Rosja dalej kieruje swoje kroki na państwa wschodnie. Już na samym początku, bo jesienią 1939 roku, Sowieci podpisują traktaty gwarancyjne z trzema państwami: Litwą, Łotwą, Estonią. Co to za traktaty gwarancyjne? Z jednej strony Rosja gwarantuje im, że nie będzie ich podbijała, nie będzie z nimi prowadziła wojen. Te państwa są neutralne w czasie II wojny światowej, ale z drugiej strony no coś za coś, tak? My gwarantujemy Wam, że nie będziemy na Was napadać, ale musicie wyrazić zgodę na stacjonowanie baz wojskowych na swoim terenie. I te państwa wyrażają na to zgodę, traktaty zostają podpisane i Rosja szykuje się do ataku na Finlandię. Rzeczywiście atak się rozpoczyna się w listopadzie 1939 roku. Sowieci dysponowali olbrzymią przewagą, ale pomimo tego ponoszą klęskę. Nie udaje im się przejść przez fińskie fortyfikacje. Ponadto złe wyposażenie żołnierzy Armii Czerwonej, złe warunki komplikują sprawę. Nie udaje im się przełamać tej linii obrony i w końcu doprowadzają do tego, że pomiędzy Rosją a Finlandią zostaje zawarty pokój, na mocy którego 10% Finlandii trafia w ręce rosyjskie. Jest to kraina o nazwie Karelia. I w podręczniku, na którym pracujemy, Nowej Ery, jest mapa, która wskazuje ten teren, teren Finlandii tutaj, który przechodzi w ręce rosyjskie. Po tej całej sytuacji w czerwcu 1940 roku władze sowieckie bezzasadnie oskarżyły państwa Litwy, Łotwy, Estonii o ostrzelanie ich baz, które znajdowały się na ich terenach, wypowiedziały traktaty gwarancyjne i rozpoczęły okupację tego państwa. Stąd też łatwo zrozumieć, że po II wojnie światowej my nie znajdziemy Litwy, Łotwy, Estonii na mapie. Ona zostaje wchłonięta przez Związek Sowiecki. Wchłonięta zostaje już właśnie w okresie II wojny światowej. A jak wygląda <clears throat> atak Hitlera na dalsze tereny europejskie. Atak Hitlera jest oczywiście przenośnią, chodzi o wojska niemieckie. I tuż po zajęciu Polski kolejnym celem Hitlera jest Dania i Norwegia. Jeżeli chodzi o Danię, to jak się patrzy na jej położenie, jest tutaj, Dania jest takim strażnikiem wejścia do Morza Bałtyckiego i chodzi też o kontrolę tych szlaków handlowych. Tak przejęcie Danii było jednodniowe, bo tego samego dnia Hitler w kwietniu, dokładnie 9 kwietnia 1940 roku atakuje Danię. Dania kapituluje w ciągu jednego dnia i tego samego dnia Hitler atakuje Norwegię. <clears throat> Norwegia jest bardzo istotnym, strategicznym wtedy punktem, ponieważ znajdują się tam złoża rud, które będą potrzebne do produkcji chociażby broni w okresie II wojny. Dlatego też Norwegom wsparcia udzielają i Brytyjczycy, i Francuzi, i Polacy. Tutaj mamy samodzielną brygadę strzelców podhalańskich pod dowództwem Zygmunta Bohusza Szyszki. Najcięższe walki rozgrywają się o Narwik. Tam początkowo Narwik zostaje obroniony, jednak w czasie działań, w czasie ataku na Norwegię Niemcy podjęli też decyzję o ataku na Francję. W tym samym czasie, dokładnie po miesiącu ataku na Norwegię, i Anglicy w tym momencie, Francuzi muszą wycofać swoje wojska i Narwik zostaje przejęty przez Niemców. A co z całą Norwegią? Norwegowie na początku stawiali opór, natomiast udało się ten opór pokonać przy pomocy norweskich faszystów, którzy działali wówczas w tym państwie. Na czele ich stał Quisling, który zawiązał nowy rząd, który to rząd rozpoczął współpracę z państwem niemieckim, rozpoczął działania profaszystowskie. W ten sposób Norwegia jest pod władaniem niemieckim. Co dalej? No to w tym czasie Hitler idzie dalej, tak? Ma państwo polskie, ma Danię, ma Norwegię, no to zamierza uderzać na zachód. W tym czasie tak naprawdę na zachodzie nadal trwa zimna wojna. Już jesteśmy w 40 roku, a dalej te działania wojenne się jakoś nie odbywają. Wojska francuskie są skupione na swojej linii Maginota, na takiej linii bardzo mocnych umocnień. Niemcy mogą w tym momencie spokojnie sobie też działać, bo Francuzi nie podejmują żadnych działań wojennych i chcą zaatakować Francję. Tylko też wiedzą, że przez tą linię Maginota będzie ciężko się przedostać i stracą dużo wojska, dlatego decydują się na atak od strony Holandii, Belgii. Alianci też o tym wiedzą, są święcie przekonani, że Niemcy pewnie wejdą od strony północnej, na północnej granicy z Belgią.
No tutaj się troszeczkę przeliczyli, tam też oczywiście skoncentrowali swoje wojsko, a Hitler wchodzi od strony południowej Belgii, gdzie tutaj nie ma takiego mocnego systemu uzbrojeń. Niemcy przejmują w kolejności Holandię, Belgię, Luksemburg i kierują dalej swoje drogi w stronę Francji. I 10 maja 1940 roku rozpoczyna się niemiecka ofensywa na tamte tereny. Zajmuje im to mniej więcej miesiąc czasu. Anglicy też rozpoczynają bardzo szybko ewakuację Dunkierki. Część wojska zostaje przerzucona do Anglii. Niestety na plażach pozostaje sprzęt, który później Niemcy przejmują. Cała Holandia, cała Belgia zostaje pod okupacją niemiecką. W tym samym też czasie, 10 czerwca, czyli miesiąc później, do II wojny światowej dołączają się Włochy. Włochy, które widzą, co się dzieje, widzą sukcesy Niemiec, liczą na to, że jak się zaangażują w tą wojnę, a zwłaszcza w tereny tutaj francuskie, to będą miały jakieś tam korzyści z tego tytułu, zwłaszcza korzyści z Francją. Niestety oddziały włoskie nie potrafiły sobie poradzić i <laughs> zaczęły ponosić klęski. Niemcy w tym momencie muszą przerzucić część wojska na południe Francji, żeby wspomóc swoich sojuszników. Dodatkowo w samej Francji zaczyna się dziać bałagan. Rząd francuski zaczyna tutaj iść dwoma drogami. Jedna mówi o tym, żeby kapitulować, drudzy mówią, żeby walczyć. Robi się bałagan i rząd przez ten bałagan ustępuje. Bardzo szybko władzę przejmuje marszałek Philippe Pétain, który jest zwolennikiem kapitulacji, powołuje nowy rząd, tak zwany rząd profaszystowski. Rozpoczyna również kolaborację z Niemcami, czyli współpracę z Niemcami. Francja w tym momencie podpisuje zawieszenie broni i z Francją sytuacja wygląda w ten sposób. Tam, gdzie Niemcy weszli od północy, od strony Belgii, to ten teren północny znalazł się pod okupacją. Natomiast tam, gdzie powstał profaszystowski rząd, a powstał on na południu w mieście Vichy, to ten teren kolaborował z państwem niemieckim. Mówiono, że ten rząd, który jest na południu, jest rządem marionetkowym, który działa pod dyktando Niemiec. Oczywiście nie wszyscy Francuzi zgodzili się z taką sytuacją. Nie zgodził się między innymi generał de Gaulle, który z częścią żołnierzy ewakuuje się do Wielkiej Brytanii i tam zawiązuje Komitet Wolnej Francji, którego celem było odzyskanie tej niepodległości francuskiej. Po klęsce Francji tak naprawdę na rynku europejskim dla Hitlera pozostało jedno państwo, była to Wielka Brytania.
Wielka Brytania już nie ma sojusznika w Europie, <laughs> dlatego że wszyscy sojusznicy są pokonani, ale Wielka Brytania ma bardzo duże wsparcie w swoich koloniach, które posiada. W Kanadzie, Australii, Indiach, Nowej Zelandii. To są te kolonie, które wspierają Wielką Brytanię. Sytuacja też bardzo mocno się zmienia w Anglii, kiedy w 1940 roku, dokładnie w maju 1940 roku, premierem zostaje Winston Churchill. Bardzo dobry polityk. Warto sobie oglądać film o Winstonie Churchillu. Notabene jest to laureat Nagrody Nobla, literacki laureat, to jest taka odmienność. I Hitler wie, że na tym rynku europejskim została mu Wielka Brytania. Ma też świadomość, że Anglicy mają doskonałą marynarkę, Royal Navy, i nie są w stanie pokonać, więc Hitler proponuje rokowania pokojowe. Churchill odrzuca te rokowania, nie godzi się absolutnie na te rokowania, więc rozpoczynają się przygotowania do działań wojennych. Niemcy mają plan, żeby najpierw zająć się właśnie marynarką wojenną poprzez bombardowanie tej marynarki, pozbycie się jej, a dopiero później zniszczy się brytyjskie lotnictwo, czyli oddziały RAF-u. Wojna rozpoczyna się z Anglią w sierpniu 1940, przepraszam, w lipcu 1940 roku, trwa do października 1940 roku i po raz pierwszy wojska niemieckie ponoszą klęskę. I jest to tak zwana wojna, bitwa o Anglię, zwana też bitwą powietrzną. Tutaj bardzo duże sukcesy odniosły jednostki polskie, Dywizjon 303, 304. Też polecam, 2 lata temu bodajże wszedł film na ekrany kin dotyczący dywizjonu 303, 304. Bardzo fajny, warty oglądnięcia. Hitler ponosi klęskę. Po raz pierwszy mamy rok 1940, Hitler ponosi klęskę. Jest to na razie jedyna jego klęska. Tak naprawdę, jak się popatrzy teraz na Europę, to w Europie już nie za wiele ma do ataku. A dlaczego nie za wiele? No bo pamiętajmy też, że na wiosnę przyłączyły się Włochy do II wojny, Włochy, które wspierały działania niemieckie, działania Hitlera. Włosi trochę nieporadnie działają w tej drugiej wojnie. Już w październiku 1940 roku bez porozumienia Niemiec atakują Grecję z terenów okupowanej Albanii. Okazuje się, że jednak wojska greckie są w stanie się obronić i Włosi nie radzą sobie na tym polu. Mają liczne porażki. Tutaj Hitler jest lekko zdegustowany tym faktem, ponieważ już Hitler w 1940 roku przygotowywał się do zajęcia Związku Radzieckiego. No a teraz musi zrezygnować z tych planów, musi wesprzeć swojego nieudolnego sojusznika. Wkracza na tereny Europy Wschodniej i Południowej, doprowadza się do zawarcia sojuszu z Węgrami, z Rumunią, z Bułgarią, które rozpoczynają współpracę z państwem niemieckim. Na Bałkanach jedynie Jugosławia odrzuca sojusz z Niemcami i otrzymuje ta Jugosławia wsparcie od strony aliantów, od strony przede wszystkim Francji i Anglii. I niestety to wsparcie jest za słabe, bo w 1941 roku, 6 kwietnia 1941 roku, armia niemiecka, licząc oczywiście na swoich sojuszników, atakuje Jugosławię i Grecję. Armie tych państw zostają błyskawicznie rozbite. Pomoc, która dociera z Wielkiej Brytanii, okazuje się zbyt słaba i teren Jugosławii, teren Grecji zostaje pod okupacją niemiecką i pod okupacją niemiecką pozostaje też takie marionetkowe państwo, które nazywa się Niepodległe Państwo Chorwackie. I to jest koniec tego tematu. I tak naprawdę w tym temacie macie pokazane, że Hitler zdobywa całą Europę. Oczywiście nie ma niektórych państw, bo one są neutralne, jak Hiszpania, Szwajcaria czy chociażby Szwecja. Nie biorą udziału w działaniach wojennych, no ale reszta terenów jest zdobyta. No to jeżeli zdobył Europę, no to teraz na pewno rozpocznie się podbój dalszych części świata. I to już jest kolejna nasza lekcja. Do zobaczenia następnym razem.